Witajcie. 31 stycznia, słoneczny dzień. Chciałbym Wam pokazać taką swoistą frajdę moich biegów akurat w tym czasie. Ostatnio jak nagrywałem 2 dni temu, po tym nagraniu miałem taką ścieżkę, gdzie nad drogą były już takie zwichnięte, zaraz zresztą, że patrzycie, brzozy. No i ja je tak po kolei odśnieżałem, one wstawały do góry. No niesamowita zabawa, frajda. Teraz postaram się kamerę. Aha. Więc zaraz zobaczycie to tak. Mam nadzieję, że to uchwycę. Nie wiem, czy widzieliście, ale niesamowite, zaraz będą następne. Z tyłu tam już też były, ale sosny, a sosny tak nie startują do góry jak brzozy. Zaraz są następne, zobaczycie następne. Spójrzcie za mną teraz. Były na ziemi, teraz już są u góry. Może się jeszcze do wiosny odegną, jeżeli nikt tutaj nie potnie, nie przetnie. Ale raczej tu chyba nikt nie będzie jeździł, bo wiosenny pór. Tu jest bardzo gruba. Ciekawe, czy da radę. O! Zabawa niesamowita. Przednia. Sosen nie będę ruszał, bo one już są jakieś takie słabo gibkie.
Tutaj jest bardzo ładnie. <laughs> Niezła zabawa. Znowu mam dziś 8 km. No i dzisiaj po co ja to robię, po co chciałem wam to pokazać? No dlatego, że może o tym nie mówiłem za dużo w poprzednich filmach. Jak ważna jest przyroda, żebyśmy z nią mieli kontakt. Nie na zasadzie, że to jest jakieś znowu kolejne wierzenie, nie wiem, święte dęby, tak jak mieli Słowianie swego czasu, Światowid, te wszystkie rzeczy. Ale po prostu, żebyśmy szanowali przyrodę. Po pierwsze, nie palili w piecach plastikami. Zaczęli od takich właśnie najprostszych rzeczach. Żeby nie śmiecić, żeby nie zaśmiecać, żeby widzieć zwierzęta, dokarmiać je. Kiedyś byłem bardzo, ale to bardzo mocno zafascynowany świętym Franciszkiem. I święty Franciszek, jego modlitwy właśnie tych zwierząt do słońca, pamiętam, do wilka, do przeróżnych postaci natury. I wyobraźcie sobie, ja to teraz, dzisiaj, w ostatnim czasie dość mocno odkrywam w swoim życiu. Mam też takiego kolegę, Tomasza, z którym o tym rozmawiam często i on to potwierdza, sam też jest starszy ode mnie, w swojej mądrości wiekowej potwierdza. O, patrzcie, są ślady łosi. Nie wiem, czy będzie widać. Tu drugie. I generalnie gdzieś tutaj idą. Jedne tam, jedne drugie. To jest miejsce, gdzie one tu mają swoje rejony. Ja tutaj widziałem je kilka razy. A mam nadzieję, że nie zaatakują. Ale w ogóle nie mam takich myśli. Kolejne ślady świeże. Gdzieś tam w tych zagajnikach widzę jest gęsto młodym. Mogą mieć swoje te gniazda, takie klepy. Nie wiem, jak to się nazywa. A wracając.
Właśnie o to chodzi, że kiedyś, pamiętam jeszcze jako dziecko, jeszcze za komuny, nie było tyle plastików, ludzie nie palili może aż tyle, po prostu nie było tego. Mleko się kupowało w szklanych butelkach albo na wsi to w bańkach. I przyszedł taki moment, że zaczęliśmy potwornie palić w piecach plastikami, innymi rzeczami. W ogóle ludzie przestali rozumieć, na czym polega palenie. Wyszły te wentylatory. Te wentylatory tak naprawdę wydmuchują całe ciepło, szybciej się wszystko spala. Gdzie można w sposób naturalny, poprzez naturalny ciąg, poprzez palenie tak zwane od góry, od świecy, żeby w ogóle nie kopciło. Można to robić nawet w zwykłej kozie. Na początku troszkę pokopci, minimalnie, a później ładnie wszystko się spala, nie ma tych spalin, tej strasznej emisji, o której tam wszyscy krzyczą i mówią, kupujmy nowe piece, jakieś tam jeszcze rzeczy. Przejdźmy w ogóle już na prąd elektryczny, na drogie, drogie, nieefektywne technologie, gdzie w przypadku wojny jesteśmy po prostu w czarnej, nie powiem gdzie. Taka jest rzeczywistość. Ale nikt tego nie rozumie, nie chce zrozumieć, bo rządzą nami koncerny, rządzi nami pieniądz, mamona. I tak jak wam wczoraj mówiłem, nie możemy się powiedzmy poddawać. Tak, uwierzcie, dzisiaj do tego momentu biegłem i słuchałem takiego wykładu w temacie mnie interesującym, temacie odnawialnych źródeł energii, ale już chodzi tu bardziej o Nikola Teslę, wolną energię, prąd elektrostatyczny, którego fizyka nie uznaje i rzekomo nie ma, a który ujawnił właśnie Nikola Tesla. No i stało się. Stało się po prostu, ni stąd, ni zowąd włączyłem sobie w słuchawkach na MP3 ten wykład taki, który uznałem, że to jest kluczowy, istotny. Kiedyś, kilka lat temu właśnie ten temat mocno rozegrałem. Miałem też wydrukowane patenty, przetłumaczone wszystko i wiedziałem już wtedy, że właśnie ta elektrostatyka to jest to ten rzekomy piorun, który nie ma oprócz tego wyładowania żadnej wartości według klasycznej fizyki tych oszukańców, to właśnie nie. Dzisiaj zrozumiałem. Dzisiaj dostałem takiego olśnienia drogi. Wiem, jak zrobić generator. Wiem, co jest kluczowe, jak wszystko przełożyć. A właśnie minęło kilka lat, minęły 2-3 lata tego momentu, gdzie wtedy chciałem, że tak po prostu wyłączyłem się, nic innego, tylko 3 miesiące praktycznie tego w tym temacie robiłem. A dzisiaj ni stąd, ni zowąd puściłem sobie. Przyszedł czas, moment, luz.
Gdzie dotarło do mnie, zrozumiałem. A dzisiaj piękny dzień jest. Gdzieś -4 jak wyruszałem. Słońce piękne. Teraz akurat w lesie jestem specjalnie po to, żeby nie tak jak ostatnio na filmiku, żeby nie wychodzić na pole, bo zaraz będzie wiało, nic nie zrozumiecie, nie usłyszycie mnie. No i wracając, po co ja to nagrywam filmiki? Może nawet mało mi tam osób ogląda, a nagrywam te filmiki, aby zostawić świadectwo. Zawsze to zostanie, zawsze się liczy pojedynczy człowiek. Jedna osoba, która zrozumie coś z tego, jakąś wartość zaczerpnie. I po to to nagrywam. Dzielę się, myślę, jakąś tam swoją mądrością, tym, co odkryłem. Czy moją mądrością. To jest mądrość. Mądrość, prawo, które daje nam Bóg, którzy dają nam dobrzy inni ludzie, których możemy wiele tych rzeczy okiełznać, zrozumieć, dobrze wybrać w życiu. I właśnie wracając do tej natury, to jest piękne, że czym człowiek bardziej jest w tej naturze, zobaczcie, będę sobie tutaj te drzewka jeszcze, jest brzoza, to poszła ładnie. Czym bardziej jest w tej naturze człowiek, tym mocniej ma siłę. Ja nawet wczoraj rozmawiałem właśnie z kolegą i mówię mu, słuchaj, na pewno miałeś coś takiego w życiu, że wydaje się, że mamy wszystko. Dobry samochód, pieniądze, jakieś spełnienie, a czujemy pustkę. Często to są wybory nasze życiowe, idziemy w jakieś zawody, w jakieś kierunki naszego życia, które zupełnie nie dają nam żadnej satysfakcji, czujemy potężną pustkę. Ja osobiście pamiętam nawet takie sytuacje, że kiedyś byłem w zakonie przez rok. Idę do tego zakonu, decyduję się na to jeszcze już wiele lat wcześniej, gdzieś w trakcie studiów, na trzecim roku, na trzecim, drugim roku studiów, no chyba na trzecim, gdzie człowiek miał tą pewność, satysfakcję, spełnienie, że to jest twój kierunek. No i rzeczywiście pojawiłem się, byłem tam, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że to nie moja droga, że to nie jest to. Ja nie mogłem wytrzymać z facetami w ogóle, jakkolwiek bardzo sobie ceniłem tamtych księży. I No i podjąłem decyzję, że opuszczam to. To była moja z najlepszych decyzji w życiu. Zacząłem jakby życie na nowo. Tego się nie należy bać. Jeżeli myślicie, że to jest porażka, że system wam powie, że o, nie, już zacząłeś, to musisz skończyć. Nie, wcale nie. Tak do tego trzeba podchodzić. A dzisiaj powinniśmy sobie zadawać pytanie, zwłaszcza na modlitwie, przede wszystkim na modlitwie, czego od nas chce Bóg? Myślę, że te filmy są takie dla mnie. Ja muszę nagrywać, bo ja tą mądrość jakoś posiadam, ale nigdy za bardzo się z nią nie dzielę. Bo mówię o niej pojedynczym osobom, rozmawiam w pojedynczych telefonach, a jak widzę te wszystkie mądrości, czy te rozrywki tego YouTube'a, to po prostu, wiecie, coś tam, coś tam. Proste, proste, prostackie treści, które nas zniewalają, nie dają nam wolności, nie dają nam kierunku. Tak jak ja dzisiaj odkryłem w tej audycji niesamowity kierunek, dojście, gdzie jestem pewny, że jak to zrealizuję, bo drugim tematem jest to zrealizowanie, które też może technicznie nie jest trudne, jak się wie, czego się chce i co chce się robić. Ale potrzeba czasu, trzeba innych przekonać. Znowu, bo patrzą na ciebie jak na wariata. Ale nic, na tym polega życie. Trzeba mieć swoje zdanie, nie bać się krytyki innych i powiedzieć wszystkim, masz prawo wyboru, jesteś na wzór i podobieństwo Boga. Możesz swoim życiem naprawdę uczynić to, co będzie ci się podobało. To jest właśnie piękne, że Bóg nie jest tyranem. Daje nam wolność wyboru. Widząc to, co Widząc dowody na istnienie Boga, tak jak ja to widzę w moim przypadku, te dowody są tak oczywiste, tak pewne, tak jak wam tam przytaczałem wcześniej, w wcześniejszych filmach linki do tej historii okultyzmu w świetle Biblii, czy też kamienie Izraela, że Bóg pomimo tego, pomimo tej przytłaczajności tych dowodów, oczywistości, o tak, to nie mamy żadnego przymusu ze strony Boga, że musisz, nie jest tyranem. Każdego dnia wybierasz. To jest piękne, to zaufanie, ta wolność, którą daje Bóg każdemu z nas. Ten pierwiastek podobieństwa i obrazu Bożego. To jest niesamowite. Każdy, kto to zrozumie, tak dogłębnie pojmie to. Niesamowita rzecz. Ale jeszcze trochę tych drzew zostało, popatrzcie. Trochę za sobą mamy. I to musicie zrozumieć. Jeżeli człowiek to zrozumie, to przychodzi do niego bardzo, ale to bardzo wiele rzeczy. <laughs> No zajebiste, przepraszam za słownictwo. Uwielbiam te brzozy. I ten śnieg padający, ten odgłos. Ten rezonans jest niesamowity. Cały czas mówię może o tym rezonansie, ale uwierzcie, piękny rezonans, on nas leczy. Te drzewa, ten śnieg, który pada, one się odwdzięczają. Słuchając takich odgłosów, trzasków w tym lesie, to nas leczy. To nas niesamowicie... O, przepraszam. To utkwiło mocno na ziemi. Właśnie. Słuchając tych rezonansów, człowiek się leczy. Ja mówię, że te media społecznościowe, te wszystkie Cyfrowe rzeczy, które nas otaczają, ten smog elektromagnetyczny. On jest wbrew naszemu zdrowiu, naszemu jakiemuś kodowi genetycznemu, w tym sensie, że my potrzebujemy natury, potrzebujemy wyjść z samochodów, wyjść z biur. Nie tak jak mówią, pół godziny, bo tam dla zdrowia się trzeba przejść. To nieprawda. Musimy korzystać ile się da. Robić, wykonywać takie prace jak w ogrodzie, kopanie ziemi, tym podobne rzeczy. Jak najwięcej takich rzeczy. Znajdź sobie czas. To nie jest prawdą, że nie mamy czasu. To my jesteśmy tak wygodni, że sobie chcemy wszystko robić jak najmniejszym kosztem. A praca fizyczna, ruch jest nieodzowny dla nas. Powinniśmy z niej korzystać. No, jest pięknie. Popatrzcie. Ten lasek, słońce. Taki mały lasek brzozowy. Ale naprawdę, naprawdę cieszy. Cieszy jego widok, słońce, promienie, kolory. To jest zupełnie, zupełnie coś innego. Jesteś sam w naturze. Życzę wam tego. Jak najwięcej takich widoków, takich odskoczni w życiu. A życie i tak da wam pracę, da wam <laughs> kość. Trzeba będzie zawsze gdzieś tam samochodami jeździć, gdzieś tam tą pracę biurową wykonywać, fizyczną, cokolwiek robicie. Trzymajcie się i żeby już nie przedłużać, dobrej niedzieli, z Bogiem. Pozdrawiam. Aha. Zamarzła mi komórka. Niech nie reaguje na moje.